Witam ponownie. Tym razem będę testować kebab w lokalu Bafra Kebab. Średnia ocen Google tego miejsca to 4,0. Zamówiłem kebab gigant w tortilli z kurczakiem i ostrym sosem za 28 zł. Dostępne sosy to łagodny, ostry, czosnkowy i koperkowy. Mięso do wyboru to kurczak lub wołowina. W menu jest jeszcze fryto kebab, kebab w bułce, boks, zestawy, falafel i kebab burger. W skład tego giganta wchodzi mięso, surówka, frytki oraz sos. Wszystkie składniki świeże, tortilla chrupiąca. Może ten kurczak trochę zasłony, ale generalnie bardzo smakował mi ten kebab. Moja ocena kebaba to 7 na 10. Testowana przeze mnie Bafra Kebab mieści się przy ulicy Lwowskiej w Chełmie. Pisz w komentarzach, jakie miejsca warto jeszcze odwiedzić. Zostaw łapkę w górę, jeśli film Ci się podobał. Zapraszam do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z filmami. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!